Przejścia dla pieszych. Zaprojektowane po to, by zapewnić bezpieczeństwo. Jednak nie zawsze jest tak, jakbyśmy tego chcieli, dlatego niezależnie czy jesteś pieszym czy kierowcą, w pobliżu przejść dla pieszych zachowaj szczególną ostrożność. Konsekwencje mogą być ogromne. Część kierowców nie stosuje się do ograniczeń prędkości, co może odebrać im oraz pozostałym uczestnikom ruchu możliwość prawidłowej reakcji. Spośród wszystkich krajów Unii Europejskiej Polska posiada jeden z najwyższych wskaźników ofiar śmiertelnych w ruchu drogowym. Problem jest złożony, ale na pewno pomoże stosowanie się do ograniczeń prędkości. W sytuacji awaryjnego hamowania liczy się każdy metr. Jadąc 50 km na godzinę, zanim prawidłowo zareagujemy, przejedziemy około 14 metrów. Droga hamowania przy dobrych warunkach wynosi kolejne 14 metrów. Jadąc 85 km na godzinę, pojazd zatrzyma się po przejechaniu łącznie 64 metrów. Na wysokości przejścia dla pieszych miałby prędkość 70 km na godzinę. Szanse na przeżycie pieszego są znikome.
Cześć, siostra.